Hejka moi drodzy, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku kolejna część serii Openbox, będącej współpracą z firmą Schleich. Podczas tego filmiku będziecie mogli zobaczyć po kolei każdy z tych zestawów od środka, z zewnątrz, ze wszystkich stron. I stoją tutaj przede mną aż trzy nowości. Transporter dla koni, czyli inaczej taki koniowóz, i powiem Wam, że tutaj jestem w szoku, ponieważ szczerze, ja jestem ogólnie raczej na bieżąco z nowościami właśnie od firmy Schleich, staram się być na bieżąco. Nie miałam pojęcia o tym zestawie, byłam w szoku, kiedy go zobaczyłam, jak go wyciągałam z kartonu, także wow. Drugi zestaw to jest siodlarnia, no i na samym końcu najmniejszy zestawik, boks z klaczą i źrebięciem. Także mamy trzy takie zestawiki, wszystkie je szybciutko, znaczy nie szybciutko, szczegółowo i dokładnie obejrzymy, a na razie nie pozostaje mi nic innego jak oczywiście złożenie tych zestawów. Tak prezentuje się po otwarciu nasz pierwszy zestaw, czyli transporter dla koni. Jak widzicie, jest tu bardzo dużo elementów, serio, pudełko jest wypełnione aż po brzegi, więc coś czuję, że dosyć długo zajmie mi składanie. No, zobaczymy, Wy to będziecie mogli zobaczyć w przyspieszonym tempie. I jedyna rzecz, która zwróciła moją uwagę, to są te papierowe torebki, w których znajdują się drobne elementy. Do tej pory wszystko było pakowane w takie foliowe torebki. Teraz widzę, że powoli zaczynają je zastępować takimi papierowymi, także kurczę, super. Witam. Zestaw jest już złożony. Nie zgadniecie, ile czasu zeszło mi na złożenie tego zestawu. Daję Wam teraz chwilę w komentarzach, żebyście mogli napisać. Już? Okej. Składałam to auto i te wszystkie drobne rzeczy bite 3 godziny. Czajcie to? To jest rekord, dosłownie mamy rekord. Jeszcze nigdy tak długo nie składałam żadnego zestawu. Powiem Wam szczerze, że w niektórych momentach było naprawdę ciężko pracować w pojedynkę, także jeśli macie okazję, jeżeli macie możliwość, to polecam pracować we dwójkę, znaleźć sobie jeszcze kogoś do pomocy, kto pomoże Wam składać ten zestaw. Niekoniecznie to musi być osoba dorosła, po prostu żeby szybciej poszło i łatwiej się niektóre elementy przypinało. No dobra, a teraz przyjrzyjmy się bardziej z bliska temu zestawowi.
Przede wszystkim muszę powiedzieć, że zestaw jest imponująco wielki, a samo auto ma tak dużo funkcji. Na samym początku stoi sobie, a w sumie jedzie Lisa na swoim koniu Stormie, ponieważ ogólnie cały zestaw przedstawia rodzinę Lis. Tutaj mamy Lisę, tu jest jej mama, a tam na dachu jest jej tata. Także to jest cała taka rodzinka, oni również mają swoje konie. I właśnie mamy dosyć charakterystyczny model Storma, zresztą <laughs> posiadam taki już w swojej kolekcji. Mamy oczywiście Lisę w kasku, jest ogłowie, jest siodło, jest czaprak, no wszystko tak jak powinno być. Dodatkowo mamy takie mini dwa drągi, takie, nie powiedziałabym, że przeszkódki, no trochę jakby przeszkódki, takie kawaletki, coś w tym stylu. I jak się pewnie domyślacie, tą ściankę całą można złożyć, ale na razie pozostawimy ją rozłożoną. Także o tą rozłożoną ściankę tutaj opierają się takie rzeczy jak miotła i widły. Widły są wbite w taką jakby właśnie kubkę siana. Dalej mamy kostkę siana, taką dużą. Mamy również klasyczne marchewki oraz drugi kask. Kasków mamy aż 3 dla każdego członka rodziny. No i zapomniałabym o najważniejszym, czyli o plecaku. Spójrzcie, jaki zarąbisty biało-czerwony plecak. Fajne, przemyślane i dużo się naprawdę tam zmieści do środka. Nieco bardziej z tyłu mamy pieska rasy Golden Retriever. Powiem Wam, że osobiście mam bardzo duży sentyment do tej rasy. I jak widzicie, nasz piesek właśnie ukradł z grillowanka kiełbaskę. I tak na opakowaniu ten piesek miał ją wsadzoną w pysk, ale ilekroć mu ją wsadzałam, to za każdym razem wypadała. No a tutaj mamy taką mini zagródkę, ale uwaga, uwaga, nasza zagroda wygląda zupełnie inaczej niż wszystkie dotychczasowe zagrody, jakie można było kupić w zestawach z firmy Schleich. Dlaczego? No właśnie, potem zobaczycie, dlaczego właśnie tak to wygląda, a nie inaczej, ponieważ te płotki mają jeszcze swoją dodatkową funkcję. Mamy 4 drewniane łączniki i 4 metalowe łączniki. Przede wszystkim zacznijmy od samego dołu. Tutaj oparte o płotki mamy wiaderko, takie zwykłe, klasyczne wiaderko oraz szczotka czarna i czerwone zgrzebełko. Uff, nareszcie oparłam sobie o coś tą kamerę. Tutaj mamy wiszące takie worki z sianem. Je można odczepić i zahaczyć właśnie o płotek, czy to u góry, czy to na dole, wszystko jedno. Dalej na prawo mamy tutaj powieszone jedno z trzech ogłowiów, natomiast z lewej strony wisi nam drugie ogłowie, bardzo takie jasne, a dalej mamy siodło, również w takim ładnym, jasnym kolorze do kompletu. Na dachu tej konstrukcji jest zawieszony kolejny kantar i to jest też ciekawa sprawa, bo o tym nie wiedziałam, dopiero później jak ustawiałam już sobie ten cały zestaw, to patrzyłam, że gdzieś tutaj muszę zawiesić kantar i się zastanawiałam, kurczę, ale jak ja mam to zawiesić? I nagle patrzę, I widzę, że są tu takie specjalne haczyki i one są ze wszystkich czterech stron. Możecie sobie tutaj powiesić różne rzeczy. Tu akurat mamy kantar, tak jak nam pokazali w zestawie. To możecie tutaj powiesić nawet jakieś latarnie, albo sami możecie je zrobić, wiecie, jakieś klimatyczne, albo kurczę przewiesić jakieś girlandy tutaj, świecące lampeczki i podświetlić sobie bardzo fajnie ten dach. Ja już po prostu mam głowę pełną pomysłów, jak na to patrzę. Także myślę, że to jest całkiem spoko rozwiązanie pomysłowe. Tam dalej z tyłu wisi sobie kolejny taki worek, siatka, siatkoworek z sianem. Oraz mamy jeszcze jedno siodło i czaprak. Mamy takiego gniadego konika. O. Jak się pewnie domyślacie, sam dach oczywiście wyciąga się z naszego samochodu. O, ma on również takie okienko. To okienko jest otwierane przez całą długość tego samochodu. Są pociągnięte takie szuflady. Dosłownie, wszędzie tutaj mamy szufladki. Tu jest jedna otwarta, ale tutaj na razie Wam chcę pokazać, co jest w tej szufladzie, a mianowicie takie specjalne ochraniacze do transportu koni. Proszę bardzo, w takim ładnym różowym kolorze. Nie wiem tylko, dlaczego mam ich 7. Być może gdzieś mi się jeden zawieruszył, także spokojnie, zaraz go będę szukać. Spójrzcie jeszcze sobie, jak to tutaj wygląda. Tadam! Więc teraz przejdźmy dalej w prawo, gdzie mamy takie specjalne wejście, albo raczej wyjście, jedno z wielu, bo ten samochód też ma kolejną taką zaletę, że ma bardzo dużo wyjść, dosłownie. I jedno z takich wyjść to jest właśnie specjalnie przeznaczone dla koni. Z zewnątrz wygląda sobie bardziej ogier andaluzyjski. Ma na sobie derkę i taki ładny ciemnoróżowy, nawet powiedziałabym, że już fioletowy kantar. Co do samego wnętrza, co tam się dzieje, to przejdziemy później, ale on właśnie wychodzi z takiego specjalnego, wyznaczonego miejsca do przewozu koni. Tą klapę można zrównać do tego samego poziomu co tej ścianki i zamknęliśmy ją osobno, także jak się chce, to można również zrobić tak, że to mamy rozłożone, a to jest zamknięte, że żaden koń nam nie wyjdzie. No dobrze, przyjrzyjmy się tej scence, która się dzieje tutaj. Proszę, spójrzcie, to można tak w ten oto sposób złożyć. Ale możemy na przykład rozłożyć to w ten sposób, że tylko otwieramy to jedno wyjście dla koni. Możemy to również rozłożyć w ten sposób. O, tak. Możemy tak jak pokazywałam zrobić, że to tak stoi, ale żeby to zrobić, spójrzcie. Tutaj mamy takie okno. To okno też się wyciąga, to jest taka podpórka i ona sprawia, umożliwia nam tutaj, że wszystko się ładnie podpiera. O, i możemy też zrobić tak. I tutaj są te dwie szuflady. Te szuflady są bardzo pojemne. Jedna taka szuflada, o, tutaj w środku jest marchewka, jest trzeci kask. I te szuflady można wyciągać z dwóch stron, czyli jak obrócicie auto na drugą stronę, to tam również jak pociągniecie, to właśnie ta sama szuflada Wam wyjdzie, więc ona jest dwustronna.
I to samo również z tą szufladą. Tu sobie zmieścicie dosłownie wszystko, możecie sobie poukładać. Macie jedną szufladę, drugą szufladę i trzecią szufladę tu. I to nadal nie są wszystkie zakamarki szufladki, jakie ma ten samochód. Scenka z powrotem ułożona. Mamy tutaj mamę Lisy. Ma ona w ręce taki specjalny, takie szczypce właśnie, ma w ręce szczypce do grillowania. A tutaj mamy grilla. Grill jest wypasiony i spójrzcie, nawet tutaj, nie wiem czy widać, mamy taką naklejkę z rozżarzonymi węglami i ogniem, także wszystko się zgadza, dosłownie bardzo realistycznie zrobione. Tak, jedyny taki mankament jest, że mam problem, żeby przypiąć dokładnie tą część tutaj do środka. W każdym razie nasz grill ma takie dwie półeczki. Jak widzicie, na jednej z nich sobie stoi butelka z lemoniadą, a tutaj grilluje nam się przepyszna kiełbaska oraz kolba kukurydzy. Mniam. Także grill zarąbisty, naprawdę. Sama bym taki chciała mieć. Na lewo mamy ściankę, na której widać zdjęcie wszystkich dziewczyn z Horse Clubu. I ta ścianka jest wyciągana. Spójrzcie bardzo, tak wygląda ta ścianka. A z drugiej strony mamy siodlarnię. Tak, tak, uwaga, uwaga, jest to siodlarnia. I tą ściankę możemy wkładać albo tutaj, albo tutaj. Teraz jej tutaj nie wsadzę, bo tutaj stoi kanapa. Ale jeżeli chcemy powiększyć sobie to miejsce dla koni, to mogę tą ściankę przełożyć tutaj. I tutaj z tyłu, bardziej w głąb, jak pewnie widzicie, jest taka jakby mini kuchnia i to miejsce również można, że tak powiem, bardziej wsunąć. Ono jest teraz wysunięte. Jakbym miała Wam pokazać z drugiej strony, to by wyglądało to tak. Ją można wsuwać, wysuwać, ale również kiedy sobie ją tutaj wysuniecie, ona ma jeszcze jedną ciekawą funkcję, gdyż tutaj również mamy otwierane drzwi. Teraz nie mogę go wsunąć, ponieważ mamy rozsunięty stół. Teraz się spytacie, jak to rozsunięty stół? Ano, ten stół jest rozkładany, ale do tego jeszcze przejdziemy. Tutaj mamy taką mini kuchenkę, jest okno, są żółte firanki, mamy zlew, jeszcze mamy wazon z kwiatkami i kubek, ale jeżeli to wszystko ściągniemy i jedyny mankament to musimy jeszcze odpiąć kran, zamkniemy naszą szufladę i spójrzcie na to. Tada! Możemy to schować. Ja Wam to jeszcze pokażę z bliska. A więc tak jak mówiłam, mamy taki mebel. Robimy tada! Sprytne, na wakacje idealne, nie? Mamy takie dwa krzesełka, które są zrobione w bardzo podobnym designie oczywiście do naszej kanapy. Teraz pokażę Wam kolejną ciekawą funkcję, czyli ups, nasz stół. Wyobraźcie sobie, że jesteście na kempingu, ale no nie wiem, załóżmy, że właśnie wracacie, zbieracie się do domu, musicie się szybko spakować, nic trudnego, po prostu zabieracie rzeczy ze stołu i oczywiście chowacie i robicie tak.
Gdyż, tak jak już wspominałam, nasz stół jest wysuwany i można go sobie tutaj także regulować na różne wysokości. Najwyżej można go dać tak. Jak się go tam troszeczkę przyciśnie, no to tak naprawdę możecie sobie tutaj robić różne wysokości. Możecie go także zupełnie wsunąć. W środku są aż 4 fotele, w tym te dwa są kręcone. To jest takie mega. Spójrzcie, możecie siedzieć w tą stronę, a możecie na przykład do obiadku przesunąć sobie te fotele. Tutaj mamy specjalne miejsce do spania. Dlatego też pewnie dodali nam również w zestawie drabinę. Proszę bardzo, nie pokazywałam jej wcześniej. Tak wygląda nasze auto z przodu. Także mamy fotel kierowcy, mamy fotel pasażera. No a tak wygląda nasz samochód z drugiej strony. On jest taki wielki, że ciężko było mi go zmieścić w kadrze. Więc to nie jest taka zwykła szuflada, gdyż tak, tą dziurką tutaj powinno się wlewać wodę. Tutaj macie wąż ogrodowy razem z końcówką i według instrukcji, jeżeli będziecie naciskać tutaj, to tą wodę będziecie wypompowywać i dosłownie będziecie mogli myć konie, używać tego węża. Jeszcze tego nie testowałam, ale zobaczymy, na pewno to przetestujemy, czy to na pewno działa. I no tak by wyglądał cały ten bok samochodu. No a tak prezentuje się tył naszego samochodu, gdzie mamy jedną dużą klapę dla naszych koni, żeby mogły sobie wyjść tędy. Proszę bardzo, także mamy jedno takie mniejsze wyjście i drugie takie naprawdę sporawe. Tutaj na dole jest również taki specjalny hak, także jeśli macie jeszcze inne zestawy z firmy Schleich, na przykład pick-upa z przyczepą, to myślę, że z pewnością ten koniowóz może również ciągnąć tą przyczepę. Teraz jeszcze takie szybkie luknięcie, jak to się prezentuje w środku. Także jak widzicie, tu mamy wyściełane taką słomą, siankiem, coś w tym stylu. Tutaj mamy taką ciekawą mini ławeczkę składaną, proszę bardzo. Także jakby ktoś, nie wiem, chciał podróżować z końmi w środku, to też może. Pamiętacie, jak mówiłam Wam o tej zagrodzie, że jest zrobiona z dosyć dziwnych płotków, ponieważ mamy taki drewniany i potem metalowy. Kiedy je ze sobą połączymy właśnie w ten sposób, to tworzy nam się taka bardzo całkiem fajna przegródka. A do czego ona służy? Zaraz zobaczycie. Otóż z tych płotków możemy stworzyć najprawdziwsze przegrody do naszego koniowozu, dzięki czemu wejdą nam tam aż 4 konie. Zaraz zresztą to przetestujemy. Oczywiście to jest taka najbardziej ciasna wersja, ale sami widzicie, że 4 konie maksymalnie się zmieszczą, co nie znaczy, że nie może ich podróżować mniej. Tu jest takie specjalne miejsce, gdzie możecie sobie tą drabinkę zaczepić i ją wieść. Tak wygląda dach naszego koniowozu po całkowitym złożeniu. Tak jak widzicie, to jest element wyciągany i to był ten taki mini boks na świeżym powietrzu, taki do stworzenia takiej mini zagródki. Natomiast tak Wasze oczy Was nie mylą. Tutaj mamy parasol i basen. Jest tutaj specjalne miejsce na basen, tak? Jest wlana woda. Jest tutaj taka specjalna piłeczka i jest tata Lisy, który sobie chilluje. Jest tata Lisy z lemoniadą, który moczy sobie swoje oficerki do jazdy konnej w basenie. No cóż, jego sprawa. Można tu sobie siąść, można sobie tutaj siąść. Lub można zrobić jeszcze coś innego. Można również sobie coś takiego otworzyć. Tada! Fajna sprawa. No jest parasol. Żółty parasol. Również bardzo ładny. Dobra, uwaga, uwaga. Napełniłam tą szufladkę wodą i będziemy testować, czy ona działa. A tutaj mamy to urządzenie, które będę naciskać i mam nadzieję, że poleci nam woda. Na razie nic nie leci. Okej. Chyba problem polegał na tym, że po prostu miałam za mało wody wlanej. Teraz wlałam jej naprawdę dużo, zobaczymy, jak to teraz zadziała i zobaczymy, czy coś w ogóle z tego wyjdzie. <gasps> Chyba wyszło. Jest! Mamy wodę! Jeszcze Wam raz tutaj pokażę. I robimy siup! I oblałam właśnie samochód. W każdym razie możemy umyć naszego konia. Tada! Wow! Jest woda! No jest woda, działa! A teraz wracamy do stanu pierwotnego, czyli tada! I wróciliśmy do stanu sprzed moich oględzin, czyli tak dokładnie jak było na pudełku, na opakowaniu po tym zestawie. Także teraz Was zapraszam na sesję zdjęciową, a ja zabieram się za składanie kolejnego. Złożone już jest wszystko. Kolejny zestaw, czyli siodlarnia. Na pierwszym planie mamy Sarę prowadzącą klacz rasy Criollo. Klaczka ma na sobie czarny rząd, wiecie, czarne ogłowie, czarne siodło i czapraczek. Teraz Sara. Sara ma na sobie chyba nowy outfit. W każdym razie podoba mi się jej kolor bryczesów. Fajne, takie cytrynowe. Sara ma również w ręce toczek i na ręce taką żółtą bransoletkę przyjaźni z tego ich klubu. Tutaj z boku o ścianę są oparte widły razem z tą trawą. To już omawiałam przy tym W zestawie z transporterem. Wszystko jest dosłownie identyczne, więc przechodzimy dalej. Kolejną rzeczą jest ścianka, do której są przymocowane uchwyty na siodła i ogłowia. I tutaj muszę zwrócić uwagę, że ta ścianka na siodła jest bardzo fajna, tak lepiej zrobiona niż ta, którą mogliśmy zobaczyć w transporterze. Na uchwytach na siodła mamy czerwone, no takie powiedziałabym wręcz różowe siodło, tutaj do kompletu jest ogłowie, z czaprakiem różowym. Wyżej mamy zielony, taki jasno-zielony kantarek, natomiast obok, tak jak już wspominałam, jest czerwone ogłowie i takie ładne, jasne. Dalej w rogu mamy taką dosyć ciekawą scenkę, jak na siodlarnię, to mamy zrobioną taką trochę jakby mini kawiarnię wręcz, bo zobaczcie, mamy tutaj stolik, są dwa krzesła, a właściwie takie ławy do siedzenia, one są otwierane, tak by the way. Na stole mamy dwa talerzyki, na nich ciasteczka, dwa kubeczki i wazonik z kwiatami. Co ciekawe, mówiłam, że kawiarenka, a no dlatego mi się tak skojarzyło z kawiarenką, gdyż mamy również ekspres do kawy. Jest taki stoliczek, a na tym stoliczku można postawić ekspres do kawy. No tego jeszcze nie było, moi drodzy. Ze Schleicha ekspres do kawy, proszę bardzo. Wyżej jest jeszcze półeczka. No a tutaj akurat stoi sobie puchar i dwie flotki. Na tej takiej poglądowej ilustracji te flotki wisiały tutaj, ale no nijak się nie dało ich zaczepić, nie byłam w stanie po prostu, nie miały takiej rozpiętości, takiej szerokości, żeby zaczepić ich o tą firankę, więc postawiłam je tutaj. I mamy jeszcze jedną rzecz bardzo ciekawą, czyli taki specjalny wieszak na kaski. I spójrzcie, są dwa miejsca. W ogóle, by the way, zwróćcie uwagę, jaki ładny kask. Kurczę, śliczny. Proszę, po prostu tak sobie wsadzacie i wbijacie. Do tego jeszcze nie było, więc ciekawe. W dole mamy kostkę siana, na której siedzi malutki kotek i jest jeszcze worek z paszą. Taki też zupełnie nowy design tego worka. Tutaj jest również uchwyt, do którego można przymocować konia, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale tak, tutaj są drzwi, jest taki jakby a la padok. Tutaj również można wypuścić swojego konika, przymocować go, żeby stał. Patrzył się, jak jecie ciasteczko, popijając kawką. Może. Ogólnie swoją drogą muszę powiedzieć, że trochę mało siodlarni w tej siodlarni, a bardziej bym powiedziała, że jest to takie miejsce jak zaplecze, czy coś w tym stylu, nie wiem. No wiecie, każda stajnia ma coś takiego miejsce, gdzie sobie wszyscy siedzą, mogą usiąść, pogadać, na przykład jak leje deszcz, właśnie zjeść sobie jakieś ciastko, zrobić kawę, herbatę, w mniejszym bądź większym stopniu, ale wydaje mi się, że każda stajnia ma coś takiego, no wiecie, takie wspólne miejsce do spotkań i bardziej to coś takiego mi przypomina, ponieważ jak na siodlarnię, to tych uchwytów na siodła i ogłowa jest trochę za mało. Według mnie cała ta ściana powinna być zapełniona takimi uchwytami, ale to, co nam tutaj zaserwowano, też nie jest złe. Mamy tu jeszcze takie drobne akcesoria jak szczotkę, miotłę, wiaderko i szczoteczki, zgrzebła, szczotkę. Stojak na siodło, ale uwaga, uwaga, ten stojak jest w takim ładnym ciemnym kolorze. Do tej pory wszystkie stojaki na siodło w tym designie były w takim jasnym kolorze, dosłownie jak to siodło, a to mamy zupełnie inny. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Także z tej strony zobaczyliśmy już wszystko, ale uwaga, uwaga, tutaj jak już Wam wspominałam jest wyjście i tym wyjściem możemy gdzieś wyjść. No i z drugiej strony wygląda on tak. Mamy tutaj taki czteropłotkowy, malutki padok. Mamy dwa większe płotki, dwa mniejsze płotki. Dalej mamy ogromny, ale to naprawdę ogromny pojemnik na jedzenie. Jak widać, nie pożałowali nam marchewek i jabłuszek. No i wyżej jest taka podobizna właśnie tej klaczy Criollo razem z Sarą. A, no i oczywiście tutaj na rogu, z boku, widnieje sobie taki piękny szyld, żeby się nikt nie pogubił, że to jest siodlarnia. Tak, a tutaj mamy to okno, które mogliście zobaczyć wcześniej. No, bardzo ładnie to wygląda, po prostu tak estetycznie, klasyczny taki ładny design. No i tak to by wyglądało ze wszystkich stron. I tak jak już Wam wcześniej wspominałam, ten zestaw można dołączyć do zestawu ze stajnią. Te zestawy można dodawać, odejmować, zamieniać miejscami i to według mnie jest świetne. Zaraz Wam pokażę to w całości, jak to wygląda. I gotowe nasz boks z klaczą i źrebaczkiem. Przed boksem stoi sobie źrebak rasy Appaloosa. Powiem Wam, że jest to całkiem ładny mold, choć malowanie jest tak naprawdę zwyczajne, praktycznie całkowicie kary, tylko ma taką charakterystyczną derkę na zadzie dla koni rasy Appaloosa, troszkę nakrapianą, jak widać. No to malowanie jest całkiem takie, powiedziałabym, zwyczajne, ale bardzo ładny mold, powiedziałabym, naprawdę podoba mi się ten źrebaczek, jeśli chodzi o samą rzeźbę. W środku jest klacz, jego mamusia, która ma na sobie derkę i obydwa koniki mają w takim dosyć, powiedziałabym, cukierkowym wzorze derki, zresztą bardzo dopasowane do siebie. Ta derka zasłania również dosyć ciekawą odmianę tej klaczy. Tutaj z boku stoi sobie oparta kostka. Umówmy się, że to jest jednak słoma, nie siano, więc stoi sobie kostka słomy i marcheweczka. Natomiast tutaj z boku jest oczywiście taki charakterystyczny uchwyt na siodło, ogłowie i również derkę, jak widać, ponieważ jest tutaj zawieszona derka źrebaczka. Jak pewnie wiecie, każdy z tych boksów ma możliwość otwierania drzwi zarówno górnych, jak i dolnych, znaczy, że można zrobić sobie okienko, można sobie zrobić wyjście na padok. Każdy z tych boksów ma swój własny mini padok. O, proszę bardzo, można wyjść. A tutaj mamy żłób, w którym są marchewki, jeszcze jedno automatyczne poidło. No i sam padok jest bardzo maleńki, no ale zawsze to coś. Właściwie ja bym powiedziała, że to nie jest padok, a bardziej takie przedłużenie boksu. Po prostu koń sobie może wyjść zarówno na zewnątrz, jak i schować się w środku.
I składa się ono tylko z trzech maleńkich płotków, także jest dosyć małe. Oczywiście mamy również zadaszenie, a na tym zadaszeniu jest, uwaga, uwaga, kotek. Tak więc jeszcze raz Wam pokażę szybko, jak to wygląda. I jak widzicie, no nie mamy tutaj w sumie nic nadzwyczajnego, po prostu jest to kolejny boks, możliwość przedłużenia stajni i to jest naprawdę super, że kupując kolejne boksy z nowymi modelami, z nowymi końmi w środku i troszeczkę innymi akcesoriami, mamy możliwość powiększania, rozszerzania naszej stajni, co Wam zresztą zaraz pokażę, jak nasza stajnia będzie wyglądała po dodaniu tego boksu, po dodaniu siodlarni i jeszcze sklepu, który również posiadam. Jedno słowo, wow! To, co przede mną widzicie, to już jest olbrzym, czyli wielka, ogromna stajnia po złączeniu wszystkich zestawów, które na razie póki co można złączyć. Po prostu brak mi słów, jest ogromna, jest wielka, jest imponująca. I teraz tylko dla wyjaśnienia pokażę Wam i powiem Wam, co jest co. Ta część odtąd dotąd jest część ze stajni. Tutaj mam ten boks z klaczą i ze źrebakiem. Tutaj mam inny dodatkowy boks, który był do ogiera pełnej krwi angielskiej. Tutaj mamy sklep, a tutaj jest siodlarnia. Może Wam pokażę z tej strony. W każdym razie cała ta budowla, ta konstrukcja jest po prostu ogromna. Ledwo mi się zmieściła na moim biurku, musiałam aż ułożyć ją w drugą stronę. To jest po prostu wow, wielkie, niesamowite i po prostu szok. <laughs> Sami widzicie, jak można niesamowicie łączyć te zestawy ze sobą. No i udało się, moi drodzy, w ciągu tego jednego filmu pokazałam Wam wszystkie te trzy zestawy. Chyba do tej pory nie miałam jeszcze aż tak bardzo rozbudowanych i szczegółowych. Mam tu na myśli głównie ten. Proszę bardzo, jeszcze wam tak pokażę. Nie no, ogólnie autko jest świetne, naprawdę bardzo mi się podoba. I przede wszystkim sam fakt, że było dla mnie takim miłym zaskoczeniem, ponieważ nie miałam pojęcia o istnieniu tego auta. I nagle tak otwieram karton i mam takie: co to za zestaw w ogóle jest? Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Dajcie znać, który z tych zestawów najbardziej Wam się podoba, który z nich być może już macie w swojej kolekcji, a może planujecie kupić.
No i przede wszystkim pamiętajcie o tym, że to nie jest jedyny filmik z serii Open Box. Tych filmów na moim kanale łącznie z tym jest już, o ile się nie mylę, 7. Także jeśli nie widzieliście poprzednich części, to polecam Wam nadrobić, bo otwieram tam takie zestawy jak willa, nowa stajnia, pokaz koni, czy nawet nowe figurki Schleich, nowe moldy. Tam było chyba na 2021 rok. Jest tego sporo i to nie wszystko. Także naprawdę zachęcam Was wszystkich do zapoznania się z tamtymi filmami, jeśli ich jeszcze nie widzieliście. Z mojej strony to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!